Witajcie na moim kanale Doktor Stylizuje. Dzisiejszy odcinek poświęcony jest wszystkim paniom, które na co dzień borykają się z większym brzuszkiem, ale także dla pań, które są świeżo po porodzie, więc ich brzuszek jeszcze nie doszedł do normy, oraz dla osób, które tak jak ja są szczupłe, ale no niestety w ostatnich miesiącach e, trochę się pofolgowało i ten brzuszek jednak się pojawił. I ten odcinek jest jednym z dwóch odcinków, ponieważ postanowiłam go podzielić na dwie części. W pierwszej części pokażę stylizację w oparciu o spodnie, natomiast druga część, czyli drugi filmik będzie poświęcony stylizacjom opartym na sukienkach i spódnicach. Dlatego zapraszam do oglądania. Na początek postanowiłam pokazać Wam, jak w rzeczywistości obecnie wygląda moja sylwetka, ponieważ ostatnio niestety e, trochę bardziej przytyłam niż zdarzało mi się to zrobić, to niestety, a w zasadzie stety, postanowiłam to wykorzystać i pokazać Wam w tym filmiku, w jaki sposób chowam swój brzuszek, tak aby nikt nie wiedział, że go jednak mam. Dlatego zaczęłam od stylizacji, gdzie założyłam skinny jeans, które są w jasnym kolorze oraz obcisły top na ramionczkach, dzięki czemu, jak widzicie, widać, że jednak ten brzuszek mi odstaje. Oczywiście wiem, że niektórzy mogliby zarzucić, że o, Adelina, wypięłaś się albo jakoś tak stanęłaś. Dlatego pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. A mianowicie, jak wygląda mój brzuszek, kiedy jest wypięty, jak wygląda, kiedy jest naturalny i jak wygląda, kiedy jest wciągnięty. Dzięki temu widzicie, jaka jest ta rozbieżność. I możecie sami stwierdzić, że jednak no, ta pośrodku opcja jest tą naturalną opcją, z którą obecnie jestem. A teraz spójrzcie, jak wygląda w zasadzie moja figura, jeżeli spojrzymy na nią z daleka, czyli jeżeli widzicie ją w większej perspektywie i w bardziej w całości. Jak widzicie, z przodu widać, że coś tam się jednak dzieje gdzieś w tym brzuszku. Tak samo widać to jednak z boku. I w tym przypadku tak samo pokazuję Wam, jak wygląda mój brzuszek, kiedy jest wypięty, kiedy jest w naturalnej pozycji oraz kiedy jest wciągnięty. Dzięki czemu możecie to wszystko zauważyć i wiedzieć, o czym mówię i dlaczego o tym mówię. Kiedy ktoś ma większy brzuszek albo kiedy się pojawi większy brzuszek, to dana osoba bardzo często postanawia ten brzuszek ukryć, a ukrywa w ten sposób, że zakłada coś szerszego. Dlatego dla przykładu wzięłam tutaj sweterek. Oczywiście, jeżeli spojrzycie, no to ten sweterek, jeżeli sobie swobodnie zwisa, to rzeczywiście tego brzuszka nie widać, tak? Jak stoję przodem nie widać, jak stoję bokiem też nie widać. Ale zobaczcie, jak to wygląda z większej odległości. Tu już sprawa ma się zupełnie inaczej, ponieważ jeżeli stoję przodem, to moja figura jest taka bezkształtna.
Natomiast w momencie, kiedy stanę bokiem, no też to nie jest fajne. Dlatego warto w tym przypadku zastosować jeden mały trik, który polega na tym, że przednią część sweterka wkładacie, a w zasadzie wpuszczacie w spodnie. Dzięki temu tworzy się bardzo ładna linia po łuku, która sprawia, że ta sylwetka nabiera zupełnie innych kształtów, jest ciekawsza, nogi się bardziej wydłużają. Jednym z ciekawszych takich trików, który stosuje się przy większych brzuszkach, są spodnie z wysokim stanem. Owszem, spodnie z wysokim stanem dzięki temu, że jednak ta talia jest wyżej, chowają ten brzuszek i ten brzuszek nie wystaje i nie wylewa się. Natomiast wszystko zależy od tego, jakie spodnie z wysokim stanem założymy. I tu specjalnie dla Was założyłam spodnie, które na pewno widzieliście już na filmiku dotyczącym różnych stylizacji z H and M-u. Link macie powyżej. Natomiast jeśli chodzi o te spodnie, to właśnie e, to są spodnie, które są po pierwsze w ciemnym kolorze, mają zakładki na brzuszku, a do tego, tak jak widzicie, mają pasek. Początkowo pokazuję Wam, jak te spodnie wyglądają, zanim zawiążę ten pasek i tutaj ten brzuszek jednak odznacza się, to znaczy widzicie, że jest jak taka górka w okolicach brzuszka. Natomiast wystarczy, że ten pasek zawiążę, zaczynają pojawiać się różne struktury, zaczyna się coś dziać. I tak naprawdę nie wiadomo do końca, co tu właśnie w tym momencie się dzieje, czy coś tam jest, czy czegoś nie ma. I zobaczcie na tą samą stylizację z większej odległości. Też na początku nie zawiązałam paseczka, by Wam pokazać, jak to wygląda. Natomiast w momencie, kiedy ten pasek zawiążę, zobaczcie, że znów zaczyna, to co powiedziałam, zaczyna coś się dziać. Ten pasek sprawia, że jest coś dodatkowego, więc tak naprawdę nie wiadomo, na co patrzeć. I ten brzuszek jak gdyby w tym przypadku właśnie fajnie zanika. A teraz chciałabym Wam pokazać spodnie także z wysokim stanem, które za chwilę moglibyście sobie zadać pytanie, dlaczego kupiłam, skoro tak źle w nich wyglądam. Ale ja je kupiłam na początku tego roku na wyprzedażach i te spodnie, uwierzcie mi, wyglądały bardzo dobrze. Ja tego brzuszka jeszcze wtedy nie miałam i to wszystko zupełnie inaczej wyglądało. Ale wróćmy właśnie do tych spodni. Te spodnie mają tak samo wysoki stan, tyle że różnica jest taka w stosunku do poprzedniej stylizacji, a w zasadzie poprzedniej spodni, że one nie mają tak wyraźnych, większych zakładek, tylko one są malutkie, drobniutkie, dwie, po jednej z każdej strony. Tak samo oczywiście te spodnie mają pasek, ale też mają inny materiał, lniany, a do tego mają kolor jasny.
Jak spojrzycie z przodu, ta stylizacja, no widać, że coś tam się dzieje, że jest jakiś brzuszek, natomiast kiedy, kiedy stanę bokiem, to już po prostu nie ma o czym rozmawiać, bo sam obraz tego, co widzicie, mówi za siebie wszystko. Ale jak wygląda ta stylizacja z większej odległości? Otóż z przodu, no widać, nie widać, natomiast zobaczcie, co się dzieje, kiedy stanę bokiem. Ten brzuszek jest bardzo, ale to bardzo widoczny. Co ciekawe, ten brzuszek jest widoczny w zupełnie inny sposób. To znaczy tworzy się taki balonik, który ma wyraźne odcięcie pod spodem. I to jest najgorsze, ponieważ to najbardziej zwraca uwagę na to, że brzuszek jest większy. Kolejna para spodni bardzo przypomina spodnie jeansowe. Ma wysoki stan i ma kolor czarny. Możemy powiedzieć, że jest super, bo jest to grubszy materiał, jest w kolorze czarnym, czyli nie widać tak szczegółów, ale też ma wysoki stan. I jednak te spodnie mają jedną drobną rzecz, która niestety niweczy całość stylizacji, a w zasadzie cały sposób ukrywania brzuszka. Chodzi między innymi o łączenie tych spodni. To znaczy, łączenie, które znajduje się w pasie, przebiega tak naprawdę przez środek dolnej części brzucha. Przez to dzieli optycznie brzuszek na dwie części, taką górną i dolną, co jest szczególnie widoczne u pań, które tylko co urodziły i mają ten brzuszek jeszcze wiotki, albo u pań, które ogólnie mają wiotki brzuszek. I spójrzcie teraz, jak to wygląda z przodu. Widać jakoś tak, że inaczej pada już cień, więc coś tam się dzieje. Natomiast w momencie, kiedy stanę bokiem, wyraźnie już widzicie, że jednak ten brzuszek jest podzielony na dwie części. Może u mnie nie widać tego tak wyraźnie z tego względu, że jednak mój brzuszek jest twardszy, nie jest to wiotki brzuszek, ale jednak już zarysowuje się taki podział. Natomiast jeżeli spojrzymy z daleka, to także to nie jest stylizacja, która jest sprzyjająca dla osób z większym brzuszkiem. A w zasadzie to nie są spodnie dla osób z większym brzuszkiem. Zobaczcie, z przodu to widać, ale jak stanę z boku, tym bardziej to widać. Jeżeli gdzieś staniecie, gdzie jest jeszcze jasne tło, bo jeszcze jakbyście stanęły na tle czarnym, w czarnych spodniach, to ok. Ale jeżeli, ale jeżeli staniecie na jasnym tle, w takich spodniach, to niestety to będzie bardzo, ale to bardzo widoczne. Dlatego pamiętajcie, unikajcie jakichkolwiek przeszyć, które mogą Wam podzielić brzuszek na dwie części.
Jeśli interesowaliście się, a w zasadzie interesowałyście się stylizacjami, w jaki sposób się ubierać, jak nosić ubrania i tak dalej, to na pewno znacie trik typu, że najlepsze w przypadku większych brzuszków są bluzki, które odcinają się pod piersiami. I czy na pewno? Zobaczcie, właśnie założyłam taką bluzkę. Jeżeli jestem blisko i widzicie sam mój brzuszek, no to rzeczywiście widać, że no ten brzuszek gdzieś zanika, tak? I nawet nie widać tej podziałki, które tworzą te straszne czarne spodnie. Natomiast zobaczcie, co się dzieje, kiedy zobaczycie mnie z dalszej odległości. Tutaj już tak fajnie nie jest, ponieważ ta bluzka z tego względu, że odcina się tuż pod biustem em, i nie ma żadnych ścięć w talii, nie ma żadnego przewężenia, sprawia, że moja figura wydaje się dużo szersza i większa. Natomiast jeżeli spojrzycie bokiem, no to tak naprawdę, no cóż, możecie albo ustąpić mi miejsce, albo pogratulować. Wybór należy do Was. Dlatego, jeżeli chcecie koniecznie kupić taką bluzkę, to sprawdźcie, przymierzcie i zobaczcie, czy nie widać tak brzuszka, a w zasadzie czy ta bluzka nie sprawia, że wyglądacie jakbyście, jakbyście były właśnie w zaawansowanej ciąży. Bo to nie jest nic korzystnego, szczególnie jeżeli się nie jest w ciąży. I niestety chciałam też dodać, że tego typu bluzki nawet u dziewczyn, które mają piękny, płaski brzuch, potrafią stworzyć dokładnie ten sam wygląd, czyli sprawić, że będziecie wyglądały, jakbyście były w ciąży. A co z biodrówkami, które były takie modne w latach dziewięćdziesiątych? Sama je nosiłam, bo zresztą kto by ich nie nosił, to były najmodniejsze spodnie i wszystkie największe gwiazdy je nosiły, więc tym bardziej osoby, które miały idealnie płaski brzuch, jak ja kiedyś. Otóż biodrówki nie są korzystnymi spodniami dla pań, które mają większy brzuszek. Na szczęście w obecnych czasach możemy kupić spodnie z wysokim stanem, chociaż jeżeli ktoś obserwuje i czyta posty moje na Instagramie, to doskonale wie, że biodrówki wracają do łask. Ale uważajcie na nie. Już pokazuję dlaczego. Zobaczcie, w momencie kiedy mam założone biodrówki, nawet przodem już widać, że ten brzuszek wylewa się z nad spodni. Co dopiero kiedy stanę bokiem. No tutaj to już konkretnie widać ten brzuszek wylewający się. Jak to wygląda z daleka? Tak samo. Z przodem może tego jeszcze tak nie widać, ale w momencie, kiedy stanę bokiem, no nie da się ukryć jednak tego większego brzuszka. A jeszcze gorzej by to wyglądało, gdybym teraz wzięła i usiadła. Wtedy brzuszek pewnie by spokojnie leżał sobie na moich udach. Dlatego, jeżeli możecie, noście spodnie z wysokim stanem, a nie biodrówki, jeżeli macie większy brzuszek.
Co w takim razie mają zrobić panie, które lubią biodrówki i się wygodnie w nich czują, natomiast mają większy brzuszek? Są proste triki. Pierwszy prosty trik, to co Wam za chwilę pokażę, to jest bluza, która ma ściągacz u dołu albo sweterek ze ściągaczem u dołu. W tym przypadku, jeżeli założymy taką bluzę, tak jak ja, no to wystarczy delikatnie ją poluzować i dzięki temu nie widzimy ani brzuszka, ani nie widzimy tych biodrówek, z nad których wystaje właśnie brzuszek. I spójrzcie, i bokiem to wygląda ok, i przodem wygląda to ok. Jak wygląda to z większej odległości? Na początku widzicie, że moja figura jest taka, powiedzmy, bezkształtna, tak? Bo nie ma zarysowanej talii. Ale to, co mówiłam, wystarczy delikatnie ją poluzować. Dzięki temu um, ściągacz, który jest u dołu, tworzy najwęższy punkt w pasie i ta figura staje się dużo lżejsza, a nasz brzuszek jest niewidoczny. Natomiast jeśli jest lato, a chciałybyście założyć coś innego, co załóżmy nie ma ściągacza, to wystarczy założyć bluzkę trapezową, czyli rozszerzającą się ku dołowi. Fajnie będzie, jeżeli ona będzie z przodu jednak krótsza. Dzięki temu ten brzuszek ukryjecie, nie będzie widać, że nosicie biodrówki i nawet jeżeli ten brzuszek będzie się wylewał z tych biodrówek, to i tak on będzie ukryty i nikt tego nie zauważy. A teraz czas na moje spodnie, które kupiłam dwa lata temu, ale ani razu ich nie założyłam. A mianowicie dlatego, że kupiłam te spodnie tuż przed wyjazdem, po powrocie okazało się, że przytyłam, bo no wiecie, no jedzenie na wakacjach jest dużo smaczniejsze, jest słodsze, więc no cóż. Natomiast e, później oczywiście rzuciłam, a to już był zimny okres, kolejne wakacje, kolejny raz mi się przytyło. Może nie tak bardzo jak teraz, ale jednak ten brzuszek już był. I spójrzcie, spodnie, które kupiłam, są spodniami z lnu. Nie mają żadnych zakładek, mają szerokie nogawki, mają pasek w talii i przodem widoczny jest brzuszek, natomiast bokiem mój brzuszek wygląda jak balonik, jakby ktoś mi włożył w te spodnie po prostu balon. I na dodatek ten balon się odcina od dołu i to bardzo, ale to bardzo widać, co jest irytujące i dlatego takie spodnie nie powinno się nosić w momencie, kiedy mamy większy brzuszek. Tak samo wygląda sytuacja, kiedy popatrzycie na mnie z większej odległości. Przodem jeszcze może tego tak aż nie widać, natomiast kiedy stanę bokiem, jest po prostu tragedia. Dlatego jeśli macie brzuszek, unikajcie spodni, które nie mają zakładek, są z delikatnego materiału, który nie utrzyma brzuszka, bo wtedy niestety jesteście skazane na porażkę pod tym względem.
A teraz pokażę Wam, jaki błąd bardzo często panie popełniają, które mają większy brzuszek i lubią nosić właśnie spodnie o szerokich nogawkach, tak jak te moje czerwone. Otóż zakładają luźne na to ubrania. Ja założyłam mój sweterek. Z przodu oczywiście nie widać tego brzuszka, bokiem stanę też tego brzuszka nie widać. Ale co się stanie, kiedy popatrzycie na mnie z większej odległości? W momencie, kiedy stoję do Was przodem, jestem po prostu wielka. Oczywiście nie widać brzuszka, ale nie widać żadnych wcięć, a ja wyglądam tak naprawdę, jakbym miała z piętnaście dwadzieścia kilogramów więcej. Więc co z tego, że nie widać brzuszka, skoro wyglądam i tak na piętnaście dwadzieścia kilo więcej. Były różne rozwiązania, dobre i złe, ale jakie jest naprawdę bardzo fajne rozwiązanie, które możecie spokojnie zastosować? Otóż bardzo dobre jeansy. Bardzo dobre w znaczeniu chodzi mi o to, że mają wysoki stan, są dopasowane, ale są z materiału, który zawiera w sobie elastan, ale też ten materiał bardzo ładnie utrzyma brzuszek, ponieważ jest grubszy. Zobaczcie, przodem jeżeli stanę, nie widać zbytnio brzuszka. Bokiem oczywiście widać, że ten brzuszek jest delikatnie odstający, ale ta linia jest płynna. To znaczy, że nie ma odcięcia u dołu, tak jak w tych czerwonych spodniach, tylko ten brzuszek przechodzi ładnie i płynnie, w związku z czym to tak nie rzuca się w oczy. Jeżeli spojrzycie, jak wygląda moja figura z większej odległości, z przodu wygląda bardzo fajnie. Bokiem też, to co mówiłam, to nie rzuca się aż tak w oczy. Pomimo tego, że dżinsy nie mają zakładek, są z ciemnego materiału, są z bardzo dobrego materiału w znaczeniu takiego, w znaczeniu takim, że z elastanem i dobrze trzymające brzuszek, w zasadzie go nawet delikatnie spłaszczające, to, ten, to ta figura, a w zasadzie ten brzuszek wygląda dużo, dużo lepiej. Wiecie, jakie połączenie jest zawsze modne i niezależnie od upływającego czasu jest na topie? Dżinsy plus biały t-shirt. Dlatego też założyłam dla Was e, taką stylizację. I zobaczcie, przodem z bliska, no jest ta bluzeczka, ten t-shirt e, luźno. To nie wygląda do końca tak korzystnie. Bokiem oczywiście nie widać tego brzuszka, natomiast w momencie, kiedy włożę, wsunę przód t-shirta w spodnie, to zupełnie inaczej wygląda, bardziej tak na czasie, fajnie, lżej. To samo dzieje się przy większej odległości, jeżeli spojrzycie. Na początku, kiedy mam ten t-shirt luźno puszczony, to ta figura nie wygląda aż tak korzystnie, ponieważ ten t-shirt no, rozszerza się. Natomiast wystarczy, że ten t-shirt wpuszczę w spodnie i ta figura wygląda już zupełnie inaczej. Nogi się wydłużają, jest jakiś inny kształt, tak? Można równie dobrze ten t-shirt po całości włożyć w spodnie i to też będzie bardzo fajnie wyglądało. Tym bardziej, że wtedy będzie widać talię, którą, która zarysuje się dzięki paskowi spodni.
Czas na podsumowanie. Jeśli chodzi o spodnie, to pamiętaj, że lepsze będą spodnie, które mają ciemniejszy kolor. To może być tak samo jak ja pokazałam. Ciemny butelkowy, granatowy, czarny. Dzięki temu mniej widać szczegółów, jeśli chodzi o sylwetkę i ogólnie to, co się dzieje na spodniach. Pamiętaj też, że skoro mówimy o ciemnych kolorach, powiedzmy sobie o jasnych. Niestety jasne pokazują różne detale, które chciałobyśmy ukryć, a mianowicie w tym przypadku chciałobyśmy ukryć brzuszek. Dlatego zanim kupisz jakiekolwiek spodnie, przyjrzyj się dokładnie, czy nie będą one uwidaczniały niestety większy brzuszek. Jeśli decydujesz się na spodnie z wysokim stanem, to pamiętaj, że dobrze, jeżeli te spodnie będą miały zakładki. A mam tu na myśli szczególnie spodnie, które nie są jeansami. Dzięki tym zakładkom brzuszek nasz bardzo ładnie się ukrywa i nie rzuca się aż tak w oczy. Niestety założenie biodrówek sprawia, że ten brzuszek, chcemy czy nie, jeżeli mamy większy, będzie się wylewał z nad paska spodni. Bardzo ważna rzecz, unikaj spodni, które mają łączenie gdzieś z przodu na wysokości brzucha, ponieważ te łączenie może sprawić, że Twój brzuszek podzieli się na dwie części i będzie to wyglądało jeszcze gorzej niż taki zwykły odstający brzuszek. Jeżeli kupujesz spodnie, to pamiętaj, że najlepiej, aby te spodnie były z grubej tkaniny, która utrzyma ten brzuszek w ryzach, dzięki czemu będzie on dużo lepiej wyglądał. Pamiętaj, że bardzo fajne w przypadku większego brzuszka są jeansy, tylko jeansy, które są z elastanem i które są w ciemniejszym kolorze, ponieważ one bardzo fajnie utrzymują brzuszek i sprawiają, że ta linia brzuszka jest w takim opływowym kształcie, a nie brzydko odcina się u dołu. Mam nadzieję, że moje porady, to co pokazałam, podoba Ci się, spodobało Wam się i że dzięki temu będziecie czekali też na drugi odcinek, w którym opowiem Wam oczywiście o tym, w jaki sposób chować, ukrywać brzuszek w przypadku spódnic i sukienek, jakie są najlepsze rozwiązania. Dlatego, jeśli podobał Wam się mój filmik, to oczywiście łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. I pamiętajcie też, że warto czytać i oglądać mnie na Instagramie, ponieważ tam wrzucam rzeczy, których nie pokazuję tutaj, a bardzo często są to spontaniczne jakieś przemyślenia, albo też pokazuję, co fajnego i nowego jest w sklepach. Pozdrawiam!